Wow, nawet nie wiecie, ile razy próbowałam zrobić to czytanie. Jest wokół tyle takich agregorów demonicznych, które próbują mnie powstrzymać, które tutaj coś próbują przerwać. I oczywiście odpowiada to temu księżycowi dzisiaj, tej pełni. Czuję, że kolektywnie możemy mieć takie odczucia, że chcemy coś zrobić, a cały świat jest przeciw nam. Tak więc, jeżeli jest coś, czego bardzo pragniesz, jeżeli nastawiłaś się na <laughs> zrobienie czegoś i masz wokół siebie takie komary latające, nie jesteś sama. Okej. Popatrzmy na energię pomiędzy tobą oraz osobą, o której myślisz. Zobaczmy, co dzieje się u ciebie i u tej osoby. Jeżeli jesteś ciekawa, bądź ciekawy, popatrzę na wspólną energię, która Was łączy najpierw, a potem zobaczymy. Jaka energia łączy te osoby, dla których czytam teraz kolektywnie? Z jakimi ludźmi się łączę? Okej. Okej. Widzę, że obydwoje pełnicie dla siebie taką rolę takich aniołów, stróży. Dzięki temu połączeniu możesz w końcu odczuć, że nie jesteś sama. I ten człowiek, z którym się łączysz, czuje w taki sam sposób bardzo duża mądrość. Tutaj po obydwu stronach mamy kogoś, kto przeszedł bardzo, bardzo dużo, ale to po obydwu stronach. Tak więc wielka mądrość życiowa, wiele testów.
Błądzenie po omacku przez życie, takie odczucie, że przez wiele, wiele lat mogłaś na przykład nie mieć, czy mogłaś nie mieć osoby wokół siebie, która naprawdę by Ciebie zrozumiała. Czuję, że tutaj nadchodzi, czy jest już w Twoim życiu taka osoba, czy przyciągasz taką osobę wokół siebie, kogoś takiego, kto rzeczywiście reflektuje tą ciężką drogę, którą przeszłaś. Mamy tutaj kogoś, kto naprawdę dużo przeszedł i wiele razy mogłaś nawet odczuć, że czy to w ogóle ma sens? Dlaczego te wszystkie sytuacje, te wszystkie osoby w moim życiu, dlaczego cały czas dostaję po kościach? Życie Ciebie nauczyło, że jest ciężko, ale nie jesteś osobą, która powinna się poddawać. W tym czasie, w tym momencie teraz, każda ta porażka, każda ta sytuacja, która spowodowała w tobie chęć odwrotu, zakończenia czegoś, była takim testem dla ciebie, sprawdzenia, czy mimo wszystko dalej ufasz sobie, dalej ufasz wszechświatowi i dalej ufasz temu, że twoje życie jest ważne i masz coś ważnego do przekazania. Im większą masz moc, tym bardziej, tym więcej ludzi wokół ciebie będzie próbowało ciebie od tej twojej mocy odwieść. Bo bardzo często tacy ludzie widzą w tobie to, czego może ty nie widzisz i boją się tej mocy. Albo jakieś inne emocje wzbudzasz w tych ludziach. A taka mądra dusza. W końcu mamy tutaj starą, mądrą duszę, która przyciąga do swojego życia kogoś podobnego. Może czujesz, że w końcu znalazłaś kogoś, kto jest podobny do ciebie. I tutaj taka jeszcze wiadomość dla kogoś. Jeżeli jesteś taką osobą, która zastanawia się, ojej, dlaczego zawsze mi się wszystko dzieje, dlaczego to zawsze ja jestem osobą, która wszystko wiąże, która wszystkich podbudowuje. No właśnie, bo taka jest twoja rola. I często tacy ludzie mogą zechcieć podupaść. Często podupadamy na zdrowiu.
Ale odpowiedź na Twoje pytanie, dlaczego jesteś taką osobą? Właśnie dlatego, że to jest Twój dar. Właśnie to jest Twój dar, że jesteś taką osobą, która właśnie jest taka dobra. I wiele energii wokół Ciebie mogło chcieć wytrącić Ciebie z tego Twojego dobra, z tej Twojej mądrości. I te energie mogły chcieć spowodować w Tobie taką chęć zwątpienia w siebie, ale nie zatrzymuj się. I nieważne, ile masz lat, tutaj mamy dojrzałą kobietę, ale nieważne, ile masz lat i nieważne, ile przeszłaś, to nie powinno powodować w tobie odwrotu od swojej wewnętrznej misji. Masz być inna, czy inny. I nie poddawać się. I nie zeszłaś tutaj na tą ziemię po to, żeby się poddawać, żeby słuchać innych ludzi. Możesz też mieć taką osobę w swoim życiu. Ten człowiek może być starszy. Tutaj mamy starszą kobietę. Tutaj mamy taką rolę kogoś, kto przeszedł tyle trudu, cierpienia w swoim życiu, że naprawdę warto jest posłuchać tej osoby. Możesz odczuwać, że wow, jak ten człowiek otwiera usta, to w końcu czuję, że naprawdę nie mogę przestać słuchać tej osoby, bo jest tyle mądrości. Ten człowiek może też wprowadzać w tobie taką lekkość. To może być takie nawet nieznane, dlatego że i możesz temu nie ufać, dlatego że przez wiele, wiele, wiele lat mogłaś być tak testowana. Mogłaś być też tak być manipulowana wokół siebie, żeby część po części, rok po roku coraz bardziej zapominać o sobie i zapominać o tym, że to ty masz być tą osobą, która wszystko wiąże. Że to ty masz pełnić taką funkcję w życiu innych ludzi. I To nie oznacza, że masz być osobą cierpiętnika, który całe życie swoje poświęca dla innych. Tutaj nie o to mi chodzi, żebyś oddawała swoją moc. Ale chodzi mi o to, że w momencie zwątpienia, w momencie, kiedy dostajesz po kościach, wtedy masz najbardziej pamiętać o swojej mocy. Im więcej dostajesz po kościach, tym więcej tej mocy masz w sobie. Bo nieczystym istotom nie zależy na ludziach, którzy nie mają nic do przekazania. Nieczyste istoty nie czepiają się takich ludzi. Tylko najbardziej wartościowe osoby są najbardziej atakowane. I tutaj możesz w końcu odczuwać, że taka osoba w końcu pojawiła się w Twoim życiu, w końcu stanęła na Twojej drodze. A jeżeli zastanawiasz się, gdzie jest ta osoba, ile jeszcze masz czekać, nie jesteś sama. Jest wokół Ciebie już ktoś taki. Jest wokół Ciebie już taka osoba. Jeżeli jeszcze się nie połączyłaś z tym człowiekiem fizycznie, właśnie gołąbek zajrzał za okno. Następne potwierdzenie. Jeżeli jeszcze się nie połączyłaś z tą osobą, to niedługo się z nią połączysz. Nie jesteś sama. Jesteś nawet obserwowana przez kogoś. W końcu tą lekkość w sobie uszanuj i zaakceptuj. I możesz temu nie wierzyć i nie ufać na początku i możesz być zaskoczona, ale cuda się zdarzają. W końcu przyciągasz kogoś, kto ma podobną sygnaturę do twojej. Brawo. Mamy tutaj w kolektywie ludzi, którzy wycierpieli swoje i w końcu przyciągają do swojego życia kogoś, kto pełni rolę anioła stróża, osoby, która odzwierciedla to, kim jesteś. Mamy kogoś, z kim będziesz mogła rozumieć się bez słów, nawet telepatycznie. Nawet jeżeli wyglądacie inaczej, Tutaj mamy różne kolory, mogą to być różne rasy, różne narodowości, to nieważne. Z tym człowiekiem będziesz czuła, że w końcu to wszystko miało sens. Te wszystkie cierpienia. Tak więc ufaj sobie, nie poddawaj się, nieważne ile masz lat. Nigdy nie przestawaj wierzyć w miłość i w to, że są dobrzy ludzie. Jest dużo aniołów na świecie. Dużo. Ty po prostu byłaś tym aniołem w takim miejscu, gdzie ten anioł był potrzebny. Być może nawet sama, jedyna, byłaś tym aniołem dla innych. I w końcu teraz masz kogoś, kto jest podobny. I na początku, jak cud manifestuje się w naszym życiu, możemy temu nie ufać. Ale czuję, że to jest dla ciebie taki prezent za to, co przeszłaś. Tak więc przyjmij to i zaufaj. Ok? Pa, pa.